Siema, siema, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, jestem Ryba Venryba, to jest kolejny odcinek ze Skyblocka na naszym ulubionym serwerze, czyli oczywiście ljaymc.pl. Słuchajcie, nowy odcinek, w ogóle przez tydzień nie było odcinków, ale już w sumie teraz wracamy do normalności, ruszamy na pełnej właśnie z filmikami. Kolejny odcinek chciałbym, żeby się pojawił albo w piątek, albo w sobotę. W każdym razie teraz tych filmów nie zabraknie, jak najbardziej będą filmy. No i co dzisiaj? No i w dniu dzisiejszym nowości, pokażę wam, co jest nowego na wyspie, pobudujemy sobie troszeczkę. W sumie również chciałbym zobaczyć wyspy konkursowe, ponieważ niedługo jest rozstrzygnięcie konkursu. Konkurs jest konkurs o 300 zł PaySafe Carda na zimową wyspę, najlepszą. Chyba się kończy 1 lutego, nie jestem do końca pewien. W każdym razie jest taki konkurs, odbywa się on na tym serwerze, no i tak byśmy sobie po prostu podsumowali i zobaczyli sobie w sumie najlepsze wyspy, które mają największe szanse w tym konkursie. Też w sumie z tego, co widzę, mam parę kluczy, no bo mam trochę magicznych, mam 3 epickie, także te klucze mi się wydaje, że sobie otworzymy na koniec. A tymczasem pierwsza rzecz, no jak wiecie, mały tunel. No od poprzedniego filmu znowu on urósł i to naprawdę bardzo, ale to bardzo mocarnie urósł, ponieważ na samym początku on chyba tylko gdzieś tutaj dotąd był w sumie, nie? Także teraz już mamy naprawdę tą całą długą, piękną właśnie nową część. Staram się to robić z różnych kolorów. Na początku myślałem, że to tylko z jednego koloru będę robił, ale w sumie potem pomyślałem, że co jakiś czas trzeba będzie właśnie zrobić zmianę kolorystyczną. No i tak jak na początku mamy ciemny niebieski, potem mamy cyjan, a potem mamy właśnie jasno-niebieski kolor. Zobaczcie, jak ten tunel w tym momencie pięknie i okazale się prezentuje. No w tym momencie ten tunel jest już naprawdę długi. Naprawdę fajnie się można nim przelecieć, co prawda, oczywiście nie jest on jeszcze ukończony, ale w sumie jesteśmy na pewno w ponad połowie budowy. Chciałbym, żeby ten tunel zakończył się na mojej wyspie tak w okolicach 30, może 40 kratki, także już naprawdę niedużo brakuje do ukończenia tego tu tunelu. Zobaczcie, jaki on jest potężny, jaki on jest długi. On tutaj jeszcze dalej się ciągnie. To jest coś naprawdę przepięknego, coś niesamowitego. No i jak ten tunel będzie skończony, to będzie, mi się wydaje, do tej pory mój największy projekt w sumie na serwerze, no bo to w sumie się dosyć długo buduje, no i w sumie to jest bardzo, ale to bardzo ciekawe. W sensie sama budowa oczywiście nie jest ciekawa, a bardziej ciekawe jest to w sumie, jak tak naprawdę się leci tym tunelem, no bo jeżeli weźmiecie sobie elytrę i sobie spróbujecie, to naprawdę leci się tym niesamowicie, ale to niesamowicie fajnie. Także naprawdę polecam każdemu, jeżeli macie elytrę i macie fajerwerki, żeby się tam dostać na górę, to wtedy sobie tak naprawdę bez problemu możecie wypróbować ten tunel jeszcze przed tym, jak ja go oficjalnie otworzę, no ale naprawdę on wygląda fajnie. W sumie to oprócz tych szklanych części na razie nic nie zrobiłem takiego jakby specjalnego, no bo na razie ja tylko te szklane części, bo normalnie jest tunel, ale czasami też robię takie szklane części. Chciałbym jakieś przeszkody dodać w sumie również do tego tunelu. Jeżeli dokończę ten tunel, to w sumie może coś dodam jeszcze, jakby jakieś przeszkody albo jakieś oświetlenie dodatkowe, no na razie są tylko szklane części i zwykły tunel. A, w ogóle to był awansik przed chwilą, no tak, jakąś godzinkę temu dosłownie był awansik, czajcie to, patrzcie, był awans, on miał helpera, w sensie pomocnika, teraz ma moderatora, także brawo, brawo, według mnie naprawdę fajnie, że właśnie jest jakiś awans, coś się zmieniło, no on był naprawdę bardzo, ale to bardzo aktywny z administracji, więc też się w sumie nie dziwię, że właśnie dostał awans do moderatora, no w sumie zasłużony najprawdopodobniej. No i w sumie, widzowie, jeżeli się ten konkurs niedługo kończy, no w sumie za kilka dni, dzisiaj jest chyba 28, jak to nagrywam, aż sprawdzę, bo szczerze nawet nie pamiętam, nie, 29, no przecież mam tutaj napisane, nieważne, to kończy się właśnie ten konkurs na wyspę tak naprawdę zimową. Z tego co wiem, tutaj jest naprawdę fajny projekt, w sensie Fajny projekt, ale ten projekt jest z tego co wiem wzięty z neta i to tak skopiowany dosłownie z neta. No nie wiem, w sensie to jest piękne, to jest piękna praca, ale kurczę, mi się wydaje, że jakby może to nie jest skopiowane z neta, może tylko tak mi się wydaje, ale to dosłownie wygląda jeden do jednego, jakby to miało być skopiowane kurczę z neta. To jest z niektórych źródeł, już niektórzy mi tutaj mówili, że to jest skopiowane z neta zamek. No sam zamek jest piękny, no tylko że chyba nie o to chodziło w tym konkursie, no bo wiadomo, że ktoś może sobie zainstalować Litematikę po prostu, jak ma flya to w ogóle fajnie i sobie stawiać bloki, nie? Ale mi się wydaje, że kurczę, taka wyspa nie powinna wygrać. No ja rozumiem 300 zł PaySafeCarda jako nagroda, więc ludzie za wszelką cenę jakby chcą wygrać jeszcze tego PaySafeCarda, bo to nie jest mała nagroda, to nie jest niska kwota, 300 zł to jest naprawdę dosyć dużo, jeżeli chodzi o nagrodę, no ale kurczę, mi się wydaje, że każdy powinien być chociaż w jakimś stopniu kreatywny, a zbudowanie czegoś takiego, owszem, jest to ładne, ja tego nie neguję, że to nie jest ładne, ale kurczę, no to jest skopiowane z neta, tak na 80%, może tak naprawdę nie jest, ale... No ale raczej jest, z tego co wiem od innych graczy i z tego w sumie też jak to wygląda. Ten smok jest naprawdę piękny, ten smok jest naprawdę fajny, w sensie tak do końca nie wiadomo za bardzo o co chodzi, ale jak się tak właśnie przyjrzycie na przykład sobie stąd, to ten smok naprawdę fajnie, ale to bardzo fajnie wygląda. No oprócz tego otoczenie tej wyspy też jest jak najbardziej dosyć ładne, mamy takie portale, mamy takie liście, proszę bardzo, takie oto jakby świąteczne lizaczki, takie coś wystające z ziemi, mamy również takie mniejsze. Tak naprawdę wyspa wygląda przepięknie, no tylko obawiam się, że może ona nie być w 100% oryginalna. Jestem w tym momencie na drugiej wyspie konkursowej i ta wyspa mnie urzekła, ponieważ po pierwsze rozpocznijmy sobie od tego, że mamy fajne tło. Tło nie jest zbyt skomplikowane, nie jest zbyt proste, ale osobiście mi się ono niesamowicie, niesamowicie podoba. Jeszcze jak jest noc, to w ogóle wygląda to zarąbiście. To jest takie proste, fajne, też najprawdopodobniej przez jakiś generator wygenerowane, no jakby było zbudowane własnoręcznie, to też fajnie, ale pewnie przez jakiś generator po prostu jest ono wygenerowane, takie wiecie, co przerabia zdjęcia do jakby minecraftowych bloków. Ta wyspa w ogóle wygląda jak jakieś lobby, nie sądzicie tak? Bo to według mnie wygląda tak jak jakieś lobby z jakiegoś serwera, w sensie ta mapa mi się wydaje na spokojnie mogłaby tak naprawdę zostać lobby jakiegoś serwera minecraftowego, no bo w sumie to wygląda trochę jak takie lobby. Ale szczerze ta wyspa jest ładnie zbudowana, jest chyba oryginalna, no w sensie no też wiadomo, że każdy może się jakoś tam inspirować, ale na pewno raczej ona nie jest zerżnięta z neta, no zobaczcie ile tutaj jest detali, też są główki takie customowe jak są właśnie na tym serwerze, to one są tutaj użyte, także i tak plus. Tutaj też takie fajne, fajne mi się wydaje bloki, to mi się w sumie również bardzo podoba, takie jakby akcenty kolorystyczne i ta choinka, to też jest bardzo fajna, takie akcenty małe, które powodują, że to wszystko jakiegoś takiego jakby kształtu całego nabiera. Najfajniejsza jest ta ilość detali i ta kolorystyka, no bo tamten zamek, co widzieliśmy przed chwilą, jest fajny, ale kurde jest tylko niebiesko-biały, nie? W sensie, no wiadomo, że to jest zamek śnieżny i tak dalej, ale mi się wydaje, że to jednak powinno być coś więcej. No a tutaj mamy fajne, wszystkiego po trochu, mamy taką spokojną uliczkę, mamy choinkę świąteczną, więc też to jest zimowa wyspa, wszędzie leży jakiś tam śnieg, proszę bardzo, są ładne kolorki, są ładne w ogóle budowle, które są również bardzo, ale to bardzo dopracowane. Zobaczcie, nawet dźwignie są Zobaczcie nawet, jakie tutaj szczegóły tak naprawdę są. To jest właśnie wyspa tego typa, jeżeli się nie mylę, to jest wyspa typa O, proszę bardzo, czekajcie, bo nawet nie wiem szczerze, jaki on ma nick, chyba arx.pl, o, coś takiego. Także wyspa naprawdę fajna, mi się ona osobiście podoba. W sumie się może spytamy na czacie, ma ktoś wyspę na konkurs? Bo w sumie bym sobie chciał jeszcze zobaczyć jakieś projekty. Okej, widzowie, z tego co widzę, to nikt mi za bardzo nie odpisuje. Nie wiem, czy tych osób, które w sumie robią wyspę na konkurs, jest tak mało. Ewentualnie byśmy sobie mogli zobaczyć jeszcze stopki, czy są może jakieś wyspy świąteczne, no ale to raczej wyspa świąteczna nie jest, to raczej na pewno nie jest wyspa świąteczna. Drugie miejsce, tutaj mamy jakiś sklepik i tak dalej, nic ciekawego. Wyspa trzecia, mamy sklepik potężny, mamy potężną ekspiarkę, ale raczej, a nie, chyba można nawet tędy sobie wyjść. Jezus Maria, co to jest? Patrzcie, co to jest. Kto to zbudował, to ja nie mam pojęcia, w sensie ja miałem tego nie oceniać, nie? Ale kurde, no tu jest tyle diamentów, ile, no ja nie wiem w ogóle, jak to typo zbudował, tyle diamentów, tyle melonów pod spodem, nie, no ja dziękuję. Tu wyspa zimowa jakaś śnieżna, czy to jest wyspa na konkurs? Nie wiem, ale <laughs> raczej tak, bo wygląda to naprawdę fajnie. Pierwsze wrażenie jest takie, że tutaj jest trochę pusto, w sensie, ja bym tutaj jeszcze nawalił jakiś górek takich jakby, no w sumie tutaj jest to nawet niedokończone, więc pewnie to jest jakby w jakimś projekcie, no ale w sumie konkurs się też niedługo kończy, więc nie do końca w sumie wiem. Także tak, to wygląda dosyć naprawdę fajnie, w szczególności ten smok jest super zarąbisty. Nie wiem, czy z neta, czy nie, no pewnie może być jakoś inspirowany, tak jak już właśnie wcześniej mówiłem. Taka chałupka, taka chatka mi się właśnie również dosyć podoba, ten dom jest w sumie dosyć spory. No wygląda dosyć ciekawie, ciekawe, czy można wejść do środka, chciałbym bardzo, ale niestety się nie da. Tak sobie tylko zobaczymy, no raczej nic tutaj nie ma. No pierwsze wrażenie jest takie, że jest tutaj trochę pusto, no w sensie jest to ładna wyspa jak najbardziej, nie jakby nie mówię, że jest to wyspa nieładna, no ale jednak są wyspy ładniejsze, te wyspy wcześniejsze, na których byłem. No to są delikatnie jakby bardziej zapełnione, o, bo ja nie mówię, że to nie jest nic tak naprawdę złego, tylko to jest po prostu mało zbudowane. No to co, w sumie sobie troszeczkę właśnie już oceniliśmy tych właśnie wysp na konkurs. Nie wiem, czy tamta ostatnia wyspa to w ogóle jest na konkurs. W sumie to nawet nie mam żadnego źródła, bo w sumie nikt mi nie odpisuje. Fajne są wyspy, możecie również w sumie w komentarzach napisać, która wyspa wam się właśnie wydaje, że jest ona najładniejsza. Tymczasem lecimy z openingiem epickich skrzynek. Proszę o mnożnik. Nic więcej nie potrzebuję, daj mnożnik albo jakiegoś dobrego spawnera. Pierwsza rzecz, mamy spawner wieśniaków. No jest to nawet, no nie ukrywam, że jest to nawet fajna rzecz, no ponieważ spawner wieśniaków jest dosyć dobry. Lecimy, druga skrzyneczka, oby mi tutaj dropnął mnożnik, proszę mnożnik, nie dostanę mnożnika, dostanę spawner płomyków. Fajnie, świetnie, bardzo mi potrzebny jest spawner płomyków, kiedy ja mogę sobie takich spawnerów dosłownie prawie nieskończoność wygenerować. Super, lecimy, trzecia skrzyneczka epicka. No mógłbym w sumie te klucze prawie za 30 milionów sprzedać. No z tego co widzę, poleci mi z trzeciego klucza mi poleci Sellwand. Chociaż to dobre, że 10 tysięcy, bo sobie zamienię tutaj na przykład z tym Sellwandem i będę miał drugi Sellwand na 10 tysięcy. Aczkolwiek jest to nic w porównaniu do 30 milionów, które bym mógł mieć za te klucze. No to co, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, komentarz, się z wami żegnam, na razie i cześć.